Star Stable. Tajemnica Złotych Wzgórz. Helena Dahlgren. Rozdział dziewiąty. Trzy dżdżyste dni później nadchodzi czas, by przygotować stajnię na kolejną noc. Przejścia między boksami wypełniają wózki z sianem i melasą. Jeźdźcy i ich konie wracają z padoku i lasu. Rodzice odbierają dzieci. Chłopcy i dziewczęta wsiadają na rowery, włączają przednie i tylne światła i jadą do domów. Kilka wilgotnych jesiennych liści wpada przez otwarte drzwi stajni. Minęły trzy dni, odkąd Lisa jechała na Starshine. Od tamtej pory nie odważyła się już na niego wsiąść. A gdyby coś się wydarzyło i znów stałaby mu się krzywda? Alex i Linda próbują przekonać Lisę, by w najbliższy weekend wzięła z nimi udział w wyprawie światła. Dużo opowiadają o pieczonych jabłkach na patyku, ogniskach i o tym, że, jak powiedział na lekcji nauczyciel wiedzy o społeczeństwie, jesień jest naturalną porą roku Jorvik. Powinniśmy któregoś dnia pojechać też do Doliny Złotych Wzgórz, mówi Alex. Zobaczymy ją w czasie wyprawy światła. Mówią, że tam zawsze jest jesień. To strasznie fajnie, co nie? Imprezy halloweenowe przez cały rok. I oczywiście, że pojedziesz z nami na wyprawę światła. Teraz, kiedy jechałeś już na Starshine, Herman nie będzie musiał mieć nic przeciwko temu, żebyś go pożyczyła. Tak, musisz, Liso, wtrąca Linda z szerokim uśmiechem. Pamiętam swoją pierwszą wyprawę światła na Meteorze. To było w roku, kiedy we wrześniu spadł śnieg. Prawie zamarzliśmy na śmierć, ale było niesamowicie. Wydaje mi się, że w tym roku to będzie lepsza pogoda. A ty jak sądzisz, Liso? Jestem tak niewiarygodnie pod wrażeniem tego, że znowu wsiadłaś na konia. Po tym wypadku i tak dalej. Wypadku? Alex wydaje się zdziwiona. Chodzi o tamtego kuca, który cię kopnął? Lisa zagryza wargę, a Linda wygląda, jakby miała zapaść się pod podłogę stajni. Przepraszam, Liso, mówi. Myślałam, że Alex wie. Wie o czym? Pyta Alex. Lisa ma wrażenie, że spojrzenia przyjaciółek ją palą. Musi uciec z tego miejsca. Zaraz wracam. Muszę skorzystać z toalety. Zamyka za sobą drzwi kabiny, siada na klapie sedesu i zaciska powieki. Po chwili ktoś puka do drzwi. Liso, wszystko w porządku? W głosie Lindy brzmi troska. Prawie skończyłam, odkrzykuje Lisa, ale nie wstaje. Rury brzęczą, a po betonowej ścianie przebiega duży pająk sieciarz. Myśli o wydarzeniach z lasu, tych sprzed kilku dni. Po paru bezsennych nocach doszła do wniosku, że nikomu nie powie o tym, co przytrafiło się Starshine'owi. Spędziła wiele godzin w stajni, obmacując każdy milimetr jego nogi i szukając złamania lub zwichnięcia. Nic. Lisa wie, że powinna porozmawiać z Hermanem.
Co by się stało, gdyby później wyszło na jaw, że Starshine został ranny w czasie ich przejażdżki, a Lisa nikomu nie powiedziała? A gdyby musiała, to znaczy jej tato, zapłacić odszkodowanie stajni? Zapycha te myśli w kąt mózgu, w którym przechowuje swoje tajemnice. Robi się tam tłoczno. Próbuje znów przywołać uzdrowicielską moc, ale ona jest nieuchwytna. Przepływa między jej palcami jak piasek. Magia tam jest, ale ona nie może jej złapać. Minęła pora kolacji i Lisa powinna wracać do domu, ale nie może się zmusić do wyjścia ze stajni. Jeszcze nie. Tato wrócił na platformę wiertniczą i ma pracować na niej przez cały tydzień, więc jest sama w domu. Nie boi się ciemności, ale dom mimo wszystko wydaje się pusty. W nocy Lisa błąka się od pokoju do pokoju jak niespokojny duch, włącza lampy i je gasi. Upewnia się, że wszystkie okna są zamknięte, sprawdza zamek we frontowych drzwiach. Czy można się przyzwyczaić do samotności? Tato dzwoni co wieczór, zanim położy się spać w kwaterze dla obsługi platformy. Projekt Nox Nucleus wiąże się z wieloma nadgodzinami, mówi. Pyta o szkołę i stajnię. Wydaje się szczęśliwy, że znów zaczęła jeździć konno. Ale kiedy zadzwonił ostatnio, jego głos robił wrażenie pełnego napięcia, odległego. Myśli taty krążyły gdzie indziej. Lisa wstaje z toalety, myje ręce i szybko sprawdza odbicie w lustrze, po czym wraca do Alex i Lindy. Jesteś! Linda uśmiecha się ciepło. Lisa nie czuje się już taka samotna. Przypomina sobie, że jest wśród przyjaciół. To nieznajome uczucie. Odpowiada dziewczynom uśmiechem, oddycha głęboko i mówi: oczywiście, że Starshine i ja weźmiemy udział w wyprawie światła. Tej nocy Lisa ma dziwne sny. Kiedy budzi się następnego ranka, nie pamięta, o czym były. W jej głowie znów tkwi piosenka. Należy do snu? Lisa zna nie tylko melodię, ale też słowa czegoś, co uważa za refren. Przysięga sobie, że po szkole rozpracuje chwyt na gitarze. To naprawdę ładna melodia. Nadszedł czas. Nuci, przygotowując się do szkoły. Nadszedł czas. Nuci, zamykając frontowe drzwi. Nadszedł czas. Mamrocze nieświadomie, idąc przez dziedziniec szkoły. Jakiś chłopak, który przechodzi obok, stuka palcem w skroń. Lisy to nie obchodzi. Zamierza w stronę schodów przed głównym wejściem, gdzie czekają na nią Alex i Linda.